Rozdział pierwszy. Znikające kolce. Pewnego słonecznego poranka w Pupilkowie mały Jeżyk o imieniu Staś obudził się w swoim przytulnym domku na skraju lasu. Staś przeciągnął się leniwie, ziewnął i od razu poczuł, że coś jest nie tak. Coś go dziwnie uwierało, jakby czegoś brakowało na jego pleckach. Zaniepokojony odwrócił główkę i spojrzał na swoje kolce. Gdzie są moje kolce? Wykrzyknął przerażony. Dlaczego jest ich tak mało? Z trwogą zauważył, że w kilku miejscach jego grzbiet wyglądał, jakby był pusty. Zamiast twardych, ostrych igieł zobaczył tylko nagą skórę. Jeżyk zaczął panikować. Co się dzieje? Dlaczego moje kolce znikają? Szepnął do siebie zmartwiony. Jeszcze wczoraj wszystko było w porządku. Staś miał piękne, lśniące kolce, z których był bardzo dumny. Uważał, że to właśnie dzięki nim czuje się silny, odważny i wyjątkowy. A teraz? Teraz miał wrażenie, że traci coś ważnego, jakby z każdym zgubionym kolcem tracił cząstkę siebie. Postanowił wyruszyć w drogę, aby poszukać odpowiedzi, co się stało. Może ktoś mu zrobił psikusa. Może ktoś po prostu ukradł jego kolce. Tylko kto mógł być na tyle złośliwy? Staś marszczył brwi i przypominał sobie wszystkie zwierzęta, które znał. Może to zajączek Krzyś, który zawsze miał na nietuzinkowe pomysły. Albo może lis Kuba, który czasami lubił żarty. Z tymi myślami Jeżyk ruszył w stronę lasu, gdzie spotykał się z innymi zwierzętami. Wkrótce natknął się na swojego przyjaciela, zajączka Krzysia. Hej, Krzysiu! Zawołał Staś, próbując ukryć swoje zmartwienie. Czy widziałeś może moje kolce? Brakuje mi kilku i wydaje mi się, że ktoś mógł mi je zabrać. Zajączek popatrzył na niego zdziwiony, machając swoimi długimi uszami. Kolce? Nie widziałem żadnych kolców, Stasiu. A w ogóle jak można zgubić kolce? Zapytał zajączek, zerkając na grzbiet Jeżyka. No właśnie, też się nad tym zastanawiam. Obudziłem się dzisiaj i brakuje mi kilku. Może to jakiś psikus? Staś spojrzał na Krzysia podejrzliwie. Zajączek zaczął się śmiać.
Stasiu, przecież to absurd! Kto miałby ukraść twoje kolce? Może po prostu się zgubiły? Albo, o wiem, może rośnie ci coś nowego. Tak jak u mnie zmienia się futerko na zimę. Jeżyk zmarszczył nos, wyraźnie nieprzekonany słowami przyjaciela. Ale to przecież kolce, nie futro. Poza tym, Krzysiu, to nie jest śmieszne. Bez nich czuję się inny, jakby wybrakowany. Kolce to była moja duma, co ja bez nich zrobię. Zajączek przestał się śmiać i spojrzał na Stasia poważniej. Rozumiem, że się martwisz, Stasiu, ale może nie wszystko jest w tak ciemnych barwach, jak teraz widzisz. Poszukajmy razem odpowiedzi. Na pewno musi być jakieś wyjaśnienie. Razem z zajączkiem Staś postanowił odwiedzić mądrą sowę Klementynę, która znała odpowiedzi na wszystkie pytania. Sowa mieszkała wysoko na starej dębowej gałęzi. Staś z trudem wspinał się na wzgórze, ale w końcu dotarli do drzewa. Klementyno! Zawołał Krzyś. Musisz nam pomóc! Sowa powoli otworzyła oczy i spojrzała na nich z góry. Cóż to za hałasy? Co was tutaj sprowadza tak wcześnie? Zapytała, wyciągając szyję. Staś zgubił kolce, wyjaśnił zajączek. Może wiesz, co się dzieje? Sowa zafurczała cicho, zastanawiając się nad odpowiedzią. W końcu opuściła skrzydła, jakby chciała ich uspokoić. Jerzyku, nie każde zgubienie jest stratą. Czasami to, co tracimy, daje miejsce nowemu, powiedziała Klementyna spokojnym głosem. Staś popatrzył na nią zdezorientowany. Ale co to znaczy? Zapytał. Nie rozumiem tej filozoficznej paplaniny. Sowa zamrugała oczami i dodała. Może twoje kolce po prostu odchodzą, by zrobić miejsce nowym, mocniejszym. Czasem natura robi swoje, zanim sami to zauważymy. Staś poczuł chwilową ulgę, ale wciąż miał wątpliwości. A co, jeśli sowa się myli? Co ona mogła wiedzieć o jeżach? Postanowił więc wyruszyć dalej, aby samodzielnie znaleźć odpowiedź. Rozdział drugi. Poszukiwania kolców.
Jeżyk Staś nadal nie był do końca przekonany. To, co powiedziała sowa Klementyna, brzmiało sensownie, ale czy naprawdę mógłby tak po prostu zgubić swoje kolce? Postanowił kontynuować poszukiwania i zapytać inne zwierzęta w lesie, czy nie widzieli jego zaginionych igieł. Może ktoś naprawdę je znalazł i nie powiedział mu o tym. Pierwsze kroki skierował w stronę nory lisa Kuby. Lisek słynął z tego, że lubił się ukrywać i kręcić po całym lesie, obserwując wszystko, co się wokół dzieje. Często robił też różne nieszkodliwe psikusy innym mieszkańcom lasu. Kuba! Zawołał Staś, kiedy dotarł do nory. Jesteś tam? Po chwili z ciemnej nory wychylił się rudzielec. Jego pomarańczowe futerko lśniło w promieniach słońca. Co tam, Stasiu? Wyglądasz na zdenerwowanego. Czego szukasz? Zapytał lis z szerokim uśmiechem. Moich kolców. Brakuje mi kilku, a nie mogę ich znaleźć. Może widziałeś je gdzieś w lesie albo wiesz, co się z nimi stało? Zapytał z nadzieją Staś. Kuba przechylił głowę na bok, jakby się zastanawiał. Kolce? Nie, nie widziałem żadnych, ale może to nic takiego. Może po prostu w nocy zabrała je kolcowa wróżka, zażartował. Staś spiął się, bo nie bawiły go żarty w takiej sytuacji. To nie jest śmieszne, Kuba. Straciłem część siebie. Bez kolców czuję się bezbronny i mało wyjątkowy, powiedział cicho, spuszczając głowę. Co by było, gdybyś ty nagle stracił swój piękny, puszysty ogon? Lis spojrzał na niego uważniej. Staś, wiesz, że nie tylko kolce czynią cię jeżykiem, prawda? Jesteś wyjątkowy nie dlatego, że masz igły na plecach, ale dlatego, że jesteś sobą. Kolce mogą zniknąć, ale twoje serce i to, kim jesteś, zawsze zostanie z tobą. Liczy się to, co mamy w środku, a nie to, jak wyglądamy na zewnątrz. Jeżyk zamrugał ze zrozumieniem. To już drugi raz, kiedy ktoś mu mówił, że jego wartość nie tkwi w kolcach. Kuba dostrzegł jego zamyślenie i kontynuował. Spójrz na mnie, Staś. Mam piękne futro, ale czy to ono sprawia, że jestem sprytny? Nie, to mój umysł i to, kim jestem w środku. Ty masz coś podobnego. Może straciłeś kilka kolców, ale to nie zmienia tego, jaki jesteś naprawdę. Czy oprócz kolców coś w tobie się zmieniło od wczoraj? Staś nie wiedział, co odpowiedzieć. To, co mówił Kuba, miało sens, ale czy naprawdę mógłby zaakceptować siebie bez części swoich ukochanych kolców?
Podziękował liskowi za radę i postanowił pójść dalej szukać odpowiedzi. Po drodze Staś spotkał małą wiewiórkę Zosię, która właśnie skakała z gałęzi na gałąź, zbierając orzeszki na zimę. Zosia zawsze była pełna energii i optymizmu, a Staś cenił ją za jej radość życia. Może ona będzie miała jakieś ciepłe słowa albo wie, gdzie jest klucz do tej zagadki. Hej, Zosiu! Zawołał Staś, machając do niej z dołu. Wiewiórka zeskoczyła z gałęzi prosto przed Jeżyka, wykonując salto w powietrzu. Cześć, Stasiu, co u ciebie? Wyglądasz na zmartwionego. Zgubiłem kilka kolców i czuję się z tym źle. Może widziałaś je gdzieś? Zosia spojrzała na jego grzbiet i zamyśliła się na chwilę. Nie, nie widziałam żadnych kolców, ale... Zatrzymała się na moment. Może to nie jest wcale takie straszne, jak się wydaje. Kolce chyba odrastają, prawda? Zobacz, kiedy ja tracę futerko wiosną, od razu rośnie mi nowe, nawet lepsze. Może tak samo jest z twoimi kolcami. Jeżyk zastanowił się nad tym, co powiedziała Zosia. Może miała rację. Może naprawdę było to naturalne, że kolce czasami wypadają i odrastają. Wiewiórka spojrzała na niego ciepło. Stasiu, najważniejsze jest to, co masz w sercu. Jesteś cudownym przyjacielem, nie dlatego, że masz kolce, ale dlatego, że jesteś wyjątkowym i jedynym w swoim rodzaju Stasiem. Definiuje nas to, co mamy w środku, a nie to, co widać na zewnątrz. Pamiętaj o tym. Rozdział 3. Odkrycie prawdy. Po całym dniu poszukiwań, rozmów i przemyśleń Staś usiadł na skraju polany, patrząc na zachodzące słońce. Czuł się zmęczony, ale też pełen refleksji. Zrozumiał, że wszyscy, których spotkał, mówili mu jedno. Jego wartość nie zależy od tego, czy ma kolce, czy ich nie ma. Najważniejsze było to, kim jest w środku. Wciąż jednak czuł pewien niepokój. Czy naprawdę mógł zaufać temu, co mówiła sowa i inne zwierzęta? A może powinien nadal szukać swoich kolców? Kiedy tak siedział, nadleciała sowa Klementyna, która najwyraźniej śledziła jego podróż z daleka. Zatrzymała się obok niego i usiadła na pobliskim kamieniu.
Cóż, Stasiu, czy odkryłeś, czego szukałeś? Zapytała sowa spokojnym głosem. Staś westchnął i spojrzał na nią. Wszyscy mówią mi, że kolce nie są najważniejsze, że liczy się to, kim jestem. Ale nadal czuję się dziwnie bez nich. To była ważna część mnie i nie wiem, co ja bez nich zrobię. Klementyna kiwnęła głową. To naturalne, że zmiany budzą niepokój, ale pamiętaj, że zmiana jest częścią życia. Zmiana to rozwój. Wszystko musi się zmieniać, bo inaczej stoi w miejscu, a to oznacza, że się cofa. Twoje kolce wypadły, aby zrobić miejsce nowym, mocniejszym. To naturalny proces, który dotyczy każdego jeżyka. Staś spojrzał na swoje łysiejące miejsca na grzbiecie i uśmiechnął się niepewnie. Czyli one odrosną? Tak, Stasiu. Twoje kolce odrosną i to jeszcze mocniejsze. Ale najważniejsze jest to, że zrozumiałeś, że twoja wartość nie tkwi w tym, co zewnętrzne. To, co cię naprawdę czyni wyjątkowym, to twoje serce, twoje myśli i twoje czyny. Wszyscy szanują cię nie za twoje kolce i za to, jak wyglądasz, ale za to, kim jesteś. Staś poczuł, jak z serca spada mu wielki ciężar. Teraz wiedział, że nie musi bać się zmian ani tracić pewności siebie, kiedy coś zewnętrznego się zmienia. Jego kolce odrosną, a on sam zawsze pozostanie sobą. Nagle, jakby wszechświat chciał podkreślić słowa Klementyny, Jeżyk poczuł delikatne mrowienie na plecach. Zaskoczony odwrócił głowę i zobaczył, że w miejscach, gdzie wcześniej brakowało kolców, zaczęły pojawiać się nowe, maleńkie igiełki. Spójrz, Stasiu, sowa wskazała swoim skrzydłem. Natura zawsze znajduje drogę. Twoje nowe kolce zaczynają rosnąć. Mocniejsze i zdrowsze niż te, które zgubiłeś. Tak samo jest z nami. Czasem coś tracimy, żeby zrobić miejsce czemuś nowemu, lepszemu. Jeżyk dotknął swoich nowych, delikatnych igiełek i uśmiechnął się szeroko. To, co kiedyś wydawało mu się końcem świata, teraz było początkiem nowego rozdziału w jego życiu. Dziękuję, Klementyno, teraz rozumiem. Nie muszę się bać zmian, bo one są częścią mnie i częścią natury. Kolce odrosną, a ja zawsze będę sobą.
Klementyna rozpostarła swoje skrzydła, gotowa do lotu. Tak, Stasiu, to najważniejsza lekcja, którą mogłeś dziś odkryć. Pamiętaj o niej, a już nigdy nie będziesz wątpił w swoją wartość. Sowa wzbiła się w powietrze, a Staś patrzył za nią, uśmiechając się do siebie. Czuł się silniejszy niż kiedykolwiek wcześniej, nie z powodu nowych kolców, ale dzięki temu, co odkrył w swoim sercu. Od tego dnia Staś chodził po lesie z dumnie uniesioną głową, wiedząc, że jego wartość nie zależy od tego, ile ma kolców na plecach, ale od tego, kim jest w środku. Jerzyk zrozumiał, że zmiany, choć czasem trudne, mogą prowadzić do czegoś lepszego.